Siemanko, witam was w kolejnym odcinku po chwilowej przerwie w nagrywaniu. W sensie wrzucam stare odcinki, ale takim świeżym nagrywaniu. No i co, mamy tutaj <clears throat> trzy paczuszki, które do nas przyszły. Otworzymy sobie tu pierwsza z wymiana z kolekcjonerem z Gdyni, bardzo polecam. Golden Baller oraz dwie bazóweczki, które mi brakowały, już chyba dwie karty tylko brakują do pełnej kolekcji, więc jak ktoś ma, to zapraszam na Laststickera, się wymienimy. I co z takich nowości u mnie co słychać? Mam pieska, szczeniaka małego, który daje naprawdę popalić i czasami jest naprawdę nieznośny, ale naprawdę jest słodziakiem, więc jak będziecie chcieli, mogę wam potem zdjęcia podesłać na przykład <clears throat> fejsie. Tutaj kolejna paczuszka i co my tu mamy? Tu mamy Araujo oraz Master Rookie. Master Rookie Yamal. I to mnie bardzo cieszy, fajna jest ta karta. Tak ona się prezentuje. 2007 rocznik, matko boska. Co to się dzieje? No ale fajna karta. No i tu mamy jeszcze właśnie Araujo, naszego El Capitano. Tu na dwóch kartach on jest. Bo jest na takiej i na takiej, czyli w takiej czerwonej wersji i w niebieskiej. Czyli to jest base chyba, a to jest specjalna jakaś. No a wy dajcie znać, co u was słychać, jak lecą te <clears throat> jak ten luty leci, tak? Tak, bo to jest już luty. Co tam u was słychać? Czy już macie ferie, czy jeszcze nie? Bo niektórzy już kończą, na przykład Pomorskie już kończy, a niektórzy jeszcze nie mieli. Więc dajcie znać. Powiem wam szczerze, fajnie wspominam ferie. Fajny był to czas, ale tylko wolne było fajnym czasem w szkole, więc szczerze każdy mi mówił, że pójdę do pracy, to będę tęsknił za szkołą, ale powiem wam szczerze, chyba tak nie jest. <laughs> Chyba wolę iść sobie do pracy, zamówić potem jakieś fajne kartochy, pootwierać coś i jakoś to leci. Bo szczerze w szkole tak, w szkole nie chciało, znaczy mi się nie chciało, bo wiem, że są osoby, które bardzo lubią się uczyć i szacunek dla takich osób, ale ja tam <clears throat> jakoś za bardzo... A, tu w ogóle jak widzicie takie podrapane ręce, to właśnie jest zasługa tego małego szczeniaka. No, a wracając do tematu, no to tak jak mówię, ja tam jakoś w szkole nie lubiałem za bardzo przebywać. Niektóre lekcje były naprawdę fajne, jak nie wiem, geografię lubiałem. Co tam jeszcze? Matmę do pewnego momentu.
Przyrodę, no WF chyba każdy lubił, kto lubił grać w piłeczkę. A tutaj co tu do nas przyszło? Jak on to upchał? Panie, jak ty żeś to upchał? No dobra. Tutaj base z Widzewa. To będzie na sprzedaż. To już nie base'y, tutaj jakieś specjale. W ogóle Pawłowski fajny do 40. 37 do 40. Cały Widzew. Wolwor. Pawłowski do 190. I 38, a tu było ile? 37? What the fuck? 37, 38 Pawłowski, mega fajnie. Czyli chyba 1 na 1 tylko brakuje Pawłosia. Ach, przepraszam. Co my tu jeszcze mamy? Tu chyba już będą same base'y. Tak mi coś się zdaje. Trochę tych base'ów padło. Więc basingi pójdą pewnie na sprzedaż. Wystawię to jakoś, żeby się tego pozbyć. Bo jest to mi niepotrzebne. Trochę bazówek uzbieraliśmy. No ale co, ogólnie trochę uzupełniliśmy naszą kolekcję. Dajcie znać, czy wy zamykacie kolekcję, czy nie. No teraz widziałem, że euro ma coś wychodzić. Cena niestety jest dość spora, bo chyba 12 zł za saszetkę, więc będzie ciężko. No ale tak i tak zawsze tak mówię, a koniec końców zbieram, więc pewnie też tak będzie. Z Ekstraklasy kończę kolekcję. Może jutro wam zrobię jeszcze przed sprzedażem Team Unitów, bo sprzedaję dwa pełne loga Widzewa Łódź i Jagiellonii Białystok. To może wam zrobię taką prezentację, żebyście zobaczyli, jak to w ogóle wygląda. No ile tam kart mi brakuje po prostu z właśnie tej kolekcji Ekstraklasy. Mam nadzieję, że uda się ją szybko domknąć i będzie po problemie, bo no mówię. Próbuję, próbuję, ale jakoś to tak słabo wychodzi, a już saszetek nie chcę otwierać, bo jak widzę, że saszetka tam 30 zł kosztuje, no to człowiekowi się odechciewa. No ale co, ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, komentarzu i napiszcie, co tam u was ciekawego słychać, z chęcią sobie poczytam. Jeszcze trochę wolnego mi zostało, więc sobie poczytam. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć, piąteczka.